To już dwudziesta szósta gala ogólnopolskiego programu promocji kultury przedsiębiorczości Przedsiębiorstwo Fair Play. Spotykamy się już po raz kolejny w szacownych murach Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Dzisiaj gościmy tutaj kilkuset przedsiębiorców z całego kraju, którym wręczyliśmy certyfikaty jakości biznesu Przedsiębiorstwo Fair Play. Ubiegało się o nie blisko dwieście firm z całego kraju, a sto siedemdziesiąt dwie z nich właśnie dzisiaj je otrzymały.
Firma Rekord Systemy Informatyczne od dwudziestu czterech lat uczestniczy w programie Przedsiębiorstwo Fair Play. Jestem bardzo zadowolony, że w imieniu własnym oraz współpracowników mogłem dzisiaj odebrać taką prestiżową nagrodę, główną nagrodę w konkursie Przedsiębiorstwo Fair Play, czyli statuetkę. Muszę przyznać, że sama idea programu Przedsiębiorstwo Fair Play jest dla nas, dla naszej firmy bardzo ważna. Chcemy, aby firma była postrzegana jako firma Fair Play w biznesie, ale również w tej naszej działalności społecznej, sportowej. Myślimy tak na dzień dzisiejszy, ale również jest to motto na następne lata.
Jest nam niezmiernie miło, że oprócz takich certyfikatów typowo branżowych, jak certyfikaty potwierdzające jakość I S O, zostaliśmy wyróżnieni takim szczególnym certyfikatem jak certyfikat przedsiębiorstwa Fair Play, ponieważ jest to uwieńczenie naszej działalności etycznej i moralnej, którą kierujemy się na co dzień podczas naszej pracy.
Bardzo się cieszę z wyróżnienia Fair Play, które jako spółka otrzymaliśmy. To potwierdza najwyższe standardy, jeśli chodzi o relacje z klientami, z dostawcami, czyli ogólnie z naszymi kontrahentami, ale również z pracownikami. To potwierdza, że Euroeco jako podmiot gospodarczy jest dobrym partnerem do współpracy, ale również do pracy.
Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate.